Cześć, siemanko, z tej strony JassGos i witam was w kolejnym odcinku z Sonica Frontiers, czy jak tam inaczej się to nazywam lub wymawia. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Jestem mega teraz ciekaw, bo tak, tu się coś nam świeciło, ja jestem, chcę tego chodzić i zwiedzać. Ok, czyli to jest kolejny okrąg robimy. Mamy kolejną zębatkę. Latamy po terenie tak jakby... O kurde. A ninja, dobra. Mm, dobra, ja wiem jak, jak go pokonać. Czekaj. Dobra. Aha. Nas pokona. Na pewno. Okej, musimy teraz uciekać. Bo on będzie po omacku, ale pokonujemy go. No i kolejna zębatka. Fajnie, że te zębatki w miarę tak dostajemy. A to będzie nasza kuleczka. Którą? Kurde, no raczej większości przeciwników już będziemy starać się pokonywać chyba na dystans. No to fajnie wychodzi na ten dystans. Ojeju. Dobra. Nie gadajcie, że się udało. Udało się. Ja bym chciał się tutaj udać. No widzicie? Tu jest kolejny ten pytajnik. No czyli my... Wow. A nie, patrzcie, odblokowaliśmy to. Kolejne części mapy. Ej, dobra. Jest good, już wiem, o co chodzi. O, czekajcie, tu lecimy po ten kryształek. Oj, przepraszam was za mój telefon w tle. Zapomniałem wyciszyć. Dobra, te są w miarę easy. No to jest łatwy exp dla nas. Eee... Nie. Azura. Hmm, czy ja go chcę szybko teraz pokonać? No, chyba nie będę miał wyboru. O, ogarniam chociaż o co chodzi. Aha, czekajcie, tu muszę tą nogę uderzyć, żeby on nam właśnie dał potrzebną rzecz. Hmm, lecimy na drugą nóżkę.
No, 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 namierzę? Dobra. Dziękuję. Czyli kolejną zębatkę mamy. E, gdzie teraz uderzy? Tutaj uderzy. No i tak, pierwsze najłatwiejsze, żeby tu wskoczyć. No dobra. Miałoby być najłatwiejsze. O właśnie. Dobra, Soniku? Nie. On się jeszcze obróci, o patrzcie. Myślałem, że się obróci. A No nie. Co jest z tym potworem nie tak? Uderz, no. O, serio? Gdzieś mnie... Czemu ja wylatuję gdzieś tutaj w kosmos? Dlaczego się zablokowałem? Aha, no spoko. Oddaj mi moje ringi, które już i tak nie zabierzemy za dużo. Czy nas właśnie... Spodziewałem się tego, że nas wysadzi. O. No nie, uciekłem od tego, nie, nie róbmy sobie jaj, że mnie to dalej dosięgło. Ale w sumie... Czekajcie, niech uderzy. Okej. Okay. Musimy tutaj i stąd atakować te... No nie! Dobra. Dobra. Ogarnąłem to. Chyba. Na pewno wyjdzie szybciej niż, niż tamten yy, poprzedni. Dobra, mamy kolejny klucz. Będzie chyba teraz luźniej. Nie wiem, jak to w sumie wychodzi z tamtym e, poprzednim. E, tu trzeba coś z tym ogarnąć, z tym. Aha, i to jest czasówka, ok. I gdzie my mamy czasowe tym? Aha, aż do góry dobiec? Dobra, no coś już tu mamy.
No serio? Dobra. Tak, to chyba raczej nie damy rady. Czekajcie, w sumie to jest minuta. O nie! Jak będę w taki głupi sposób spadał, to na pewno nie damy rady. Dobra. Mamy kolejne odblokowane. Nie jest w sumie źle. Ja nie ogarniam tego. Mm. Na zasadzie nie ogarniam. O proszę, tu jest kolejny ten. Jeszcze.
Preparations are not complete.
Dobra, nie chcę z tobą mm, gadać, jak nie muszę. Pozbieramy sobie trochę ringów. Mm, dobra. Czy tu się nam udało? Tu widzę, jest właśnie czasówka. A tego nam brakowało. Niewystarczająco chyba.
How you feeling, Amy? I mean, what's it like being all ghosty?
Honestly, I don't feel that different since you helped clear my mind. I guess it feels kind of, hmm, detached. Have you ever flown around in a dream?
Odrealniona.
Like you're lighter than air? That's what it feels like to me, anyway. I just wish I could finally land and be whole again.
Yeah, hang in there, Amy. I'll figure something out.
Jakby inaczej, Soniku. Damy radę. Ty, ja i... Aha, próba prędkości w cyberprzestrzeni. No biorę. Zobaczymy, czy coś się uda tutaj zrobić. Naciskam spację, dobra. No i lecimy z próbą. Ja to będę pomijał już w miarę. Połącz ataki combo. Dobra, opuszczamy to. O, i co? Lecimy. Myślę, że tutaj nie będę musiał gdzieś jakoś mega bić. Mm. Wow.
Jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Okej, mamy drugą już w sumie. O kurde. <laughs> Dobra, wiecie co? Pierwsze zawsze to jest takie do opanowania. Okej. Ja bym chciał przejść na tą drugą tą. Eee... No, ale naprawdę Sonic? Jesteś jakiś upośledzony, czy o co chodzi? O, no, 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 ej, mnie wy... No. Ale się ciężko, powiem wam, steruję nim. No. I tą szybkość. Nie ogarniam. Ej, wybaczcie. Takie kalectwo na odcinku. W ogóle zamiast biec mi zaraz. Dobra, czy tu muszę się niestety wybić? O ludzie, ale wstyd. A niby już miałem ogarniać to. Dobra, teraz chociaż bieg cały czas. Hmm, przejdźmy to na, na początku e, w całości. Na spokojnie. A później będziemy... No biegnij. Nie lubię, jak się tak ta mapa zmienia. Wow, no i widzicie? I patrzcie, co zrobił. Szczur. Nie denerwuj mnie. A patrzcie, i od nowa. No chyba sobie jaja robicie. Ej, no to jest chore, nie? Patrzcie. Ja, ja nie... Ja, ja nie ogarniam tego. Przecież to sterowanie tym Soniciem tutaj w tej cyberprzestrzeni jest jakieś, nie wiem, mega dziwne. Ja się tylko trochę przesuwam, a on mi kurde odskakuje gdzieś w prawo, nie? No. Nie chcemy nikogo bić. Okej, wskakuj tu. O, widzicie? To nie jest tak, że ja to robię specjalnie czy coś. No, w ogóle na zakrętach nie ogarnia. O, mamy punkt kontrolny, jest dobrze. Aha, nie złapałem się. Dobra, no i git. Dobra, ale mamy chyba punkt kontrolny, od którego będziemy zaczynać. No właśnie.
Ale mega wstyd. trzy trzydzieści. Ale będzie przekichane. No nie, ej, nie ogarniam tego. Wybaczcie to, ale to jest mega dziwne. Tutaj. Okej. O, widzicie? Ja nie ogarniam tutaj, o co w tym chodzi. Ej, naprawdę, jest to tak mega dziwne. O, o właśnie. I teraz tak, uspokój się. O, widzicie, bo ja to nawet nie mogę kamery przesunąć. Ale mega dziwny ten. No dobra, w sumie nie jest źle, jest jedną tam zgubiliśmy tylko. Nie zdobyliśmy. Minuta piętnaście. No wy se chyba jaja robicie, że ja to zrobię w minutę piętnaście. No wiecie, co jest najlepsze, że to się w ogóle nie da kamerą sterować. I ty lecisz na czuja. Dobra, powtórzę to. Dobra, już nie ma to jak z początku sfailować. Leć, Sonic, leć, a nie się opierniczasz. No i widzicie, i to jest to, że on mi się odbija jakoś w głupi sposób i nie chce mi to. Czekajcie. Tak, powtórzę etap. I to jest właśnie najdziwniejsze. Tym, że Sonic mi po prostu tutaj wariuje na tym skrzyżowaniu choćby. Nie wiem, jak to by to inaczej nazwać. Tutaj. Nie wiem, czy górą będzie lepiej. Aha, byłoby lepiej. Ze względu na to, że wtedy już żeśmy się mogli złapać tutaj.
A może pędu, panie Sonicu, użyjemy? O ludzie. Ej, to jest chore. Dobra, no na pewno mniej, mniej to ogarnąłem. Minuta dwadzieścia siedem B. No to już jest coś ok. Ej, kurde, no jesteśmy w stanie to zrobić. Mamy szesnaście, prawie siedemnaście minut ten. E, dobra, ostatni raz to powtarzam. Już zaczynam to ogarniać. I to jest właśnie takie próby, nie? E, żeby właśnie starać się to czasowo ogarnąć. Wydaje mi się, że to jest w miarę easy do zrobienia. Ja tu nacisłem nie to, co miałem. Dobra. Tu się nawet tym nie przejmuję. Lecę cały czas. Ja trzymam tylko W i Shift, a nie? Żeby... E... O i tu jest ten, żeby się gdzieś chwycić szybciej. O właśnie, nie, nie, nie załapało mi to. Ale naciskałem. Hmm. Nie. Dobra. Właśnie nic nie stało. Aha. Nawet nie dolecimy tam. A tam było chyba... O, dobra, odtąd to jest. Dobra, ja cię co jeszcze raz to chcę powtórzyć. Ej, bo to jest mega irytujące mnie. Irytuje. Ja nie wiem nawet gdzie jest ta czwarta czerwona ta gwiazdka. Ta gwiazdkę już w sumie pozbieraliśmy w miarę. No biegnij, Sonic, proszę cię. Oj, tu jestem ciekawy. A nie, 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 znowu mnie nie ten. Żeby już mnie nie odbijało. Bo wtedy tu mnie chyba od tutaj odbija już. No nie.
Proszę, dawaj Sonic. Dobra, minuta zero dwa, na pewno S-kę mamy. No. Nie, no to jest do wykonania i no to jest minuta zero dwa, w, w, jak to się ogarnia, o co chodzi. A w tamtym jest pięćdziesiąt pięć sekund i, i ten nie ogarniam, dlaczego tak. Dobra, tu za bardzo nie będziemy nic robić, pobijemy albo postrzelamy sobie z mojego nowego tego umiejętności. Mm, dobra, no mamy próbę czasową, mamy znów troszeczkę mapy odblokowanej. E, rozmawiaj z Amy. E, Amy. Aha, mieliśmy to pomijać w sumie. Dobra, pomijamy, dostaliśmy klucze, fajnie. E, kurde, aż no, noc nas zastała. E, ja jestem ciekaw. O. Co? Ej, nie zrozumiałem. Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Na Q E mam teraz to, aby unikać. Dzisiaj takie ten, dostaniemy odblokowane mapy. Widzicie? I pojawiło się za nami mm, te e, ślizgawki. O to chodziło. Mamy za nami pokazane. E, do expa pozałatwiamy ich tutaj. Już i tak widzę dwadzieścia minut ponad odcinka. E, więc będziemy powoli kończyli. Aha, słodziaki na samym takim końcu i serduszko chyba. A nie, zębatka, dobra. E... Ej, a to nie jest w sumie właśnie to jest to, co chyba kiedyś właśnie myśmy tutaj kończyli. Mi się wydaje. E... Chyba tak, na tamtym tym. U nas będzie właśnie... Aha, ja nie ogarniam tego. Aha, on wybucha. Przecież unikałem jego, tego, ale no i tak dostaliśmy w czapę. E... Pada deszcz? Pada deszcz. Eee, co my tu jeszcze możemy czasowo ogarnąć? No to wiem, że tu była chyba czasówka, jeśli mi się wydaje. Poczekajcie, zobaczmy na mapie.
Okej. A tu nic już nie możemy. Nie, dobra, to jest wszystko odkryte. E, to idzie dalej. To jest e, e, to. Amy, Amy, e, Amy. E, dobra, zaznaczymy ją, polecimy tam i tam zakończymy odcinek. Bo już za dwadzieścia dwie minuty. Mamy daleko do znacznika. O kurde, czterysta, coś ten. A myślę, że Sonic to w miarę ogarnie szybko. No, oczywiście, jeśli polecimy w tamtą stronę, co powinniśmy. Dobra. E, są tu jeszcze gdzieś jakieś słodziaki? Nie ma. Był. A nie, to, to moje, dobra. E, ja nie czuję, żebyśmy byli jacyś szybcy. O, dobra. Tutaj polecimy normalnie. Wydaje mi się, będzie to e, lepsze. Jestem ciekaw, co to tu jest.
Eggman Tech. It seems abandoned, though. Still, I better keep on my toes.
Okej. Tu mamy na pewno ten do wykonania. Fioletowe serduszka właśnie. A to mnie nie, akurat nie interesuje, bo ja chcę... Dobra. Oddajemy serduszka Amy i zobaczymy, jak to będzie. Słodziak, uciekaj. Czy wystarczy już, żeby ją odblokować?
Uh, yo, Amy. Who's your friend?
This Coco says they need to find their one true love before it's too late. They've been too shy to express their feelings, but if they don't do it now, they may never get the chance.
You got all that, huh?
I feel like the dimension I'm in is translating for me. It's strange, but feels natural.
Well, you always had a knack for weird insights. Who am I to argue?
Well, don't you worry. We'll reunite you with your lost love.
O Boże.
I would think we've got more pressing issues, but again, who am I to argue?
Hmm. Myślę, że to nie będzie teraz kolejna misja. Dobra. Nie, ale, ale mamy rodzinkę. Patrzcie. E, dobra. Skończymy to na, na tym. Tu, tu jest w sumie ten Koko, więc tam sobie w następnym odcinku e, zrobimy więcej tych. Cały czas nas tam cofa. Ja nie rozumiem tego, dlaczego nas cofa tutaj. Aha, teraz tu jest yy, Amy. Amy. A, Emma. Czegoś tak. Dobra. E, tam polecimy już w następnym odcinku. Ja się będę z wami teraz w sumie żegnał. Także pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę w górę oraz komentarz. Będzie mi naprawdę miło. E, no i co? Ja nie przedłużam. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.